Wiatr hula. Ale co, będzie łowione. Za chwilę wszyscy się przekonają. To jest jedno z lepszych łowisk komercyjnych. Nie zdradzę, bo to jest tylko dla mnie łowisko. Dobra. Zaczynamy. Ale wiater. Ale drapieżniki może będą. I tu różni adepci przyjadą jeszcze wędkarstwa. Też będą łowić. To tyle. Do roboty.
Tutaj okoni jest tysiące.
A co zrobić, jak nie biorą?
Tysiące okoni? Raczej miliony.
Ty, ale co tam la, las był w tym tym, że takie...
Tak.
Tak? Zalany?
Ale pięćdziesiąt lat temu.
Aha.
Aha.
Wiesz, jest mały stan wody i widać.
Aha. No to ci powiem, że siateczkami tak nie bardzo.
Dlatego tam łowią.
<laughs>
I co, bierze coś?
Nie.
Ale to chyba nie...
O, jest ryba. Dawaj. Jest ryba. No weź podbierak. No jest, jest.
Podbiera.
To ty jesteś pomocny.
Dobra, masz, trzymaj.
Nie, to...
Chodź, trzymaj. Trzymaj wędkę. Trzymaj go tak.
Trzymam.
Trzymaj go. Trzymaj, trzymaj go.
To mały.
Dobra, może mały. Wypuścimy go, bo mały.
Nie, nie wypuszczaj.
Wypuścimy, złapiemy większego.
Michał, trzymaj no. Skręć go trochę.
No czekaj, nie skręcaj, bo... O, i teraz patrz, jak trzymasz tak rybę, o, to ktoś ci bierze. I teraz naprowadzaj na podbierak, dawaj. No, no, oj, ma, złapaliśmy wspólnie rybę.
To moc moja.
Tak, no jest.
Piękny.
Piękny, co?
Ale nie wypuszczaj go.
Nie, no wypuszczę tego.
Nie.
Za mały jest trochę chyba, co?
No ale co z tego?
Dobra tam.
Będzie dodatkowe jedzenie.
Oczywiście, nie wypuszczę.
Pokaż, jaka piękna rybka.
Piękny, nie?
Hej! Ale ma siłę.
Stój. Mały.
Ale ma fajne oczko.
No to teraz weź go, o, o, zobacz.
No mały, kurde. No. Dobra, decyzja, bo mały, wypuszczamy?
Nie.
No to...
Ale nie wypuszczamy.
Nie wypuszczamy, mama ci...
No Patryk go wyciągnął też właściwie.
Ej! Nie ruszaj się!
Nie, nie dep, nie dep.
Nie ruszaj się!
Stań, to ci zdjęcie zrobię, bierz go. O.
Masz.
Haha!
O.
No ej!
Zdjęcie.
Leci rybka, leci rybka. Złap, złap, złap.
Wiecie co, weźcie sobie do samochodu gdzieś albo ten, z was tu wywieje.
Ja muszę pomagać Radkowi.
No.
Ja będę...
Siedzi. O, ten większy.
Da, biorę...
Szczupak. Podbierak.
To już?
O. O, ten większy.
Trzymam.
Trzymasz?
Mocno.
Uuu, panie.
To nie urwijcie go. O, jest podbiegiem to
Niżej podbierak. Niżej, niżej. Spokojnie. No, no, no. I podbierak, o tak, o tak, o tak, nie podnoś go tak, nie, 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 o tak, o tak go podnoś. O tak, o tak podbierak. I do góry. O. Dobra.
Trzymasz?
Dobra. Dzięki, Patryk.
E, ten większy, nie?
No przecież czułem.
O, elegancko, Patryk! Ale tu się dzieje!
Porządku.
No ten porządny.
O. Co?
Ten jest mega!
To co tamtego puszczamy?
Nie puszczamy nic.
Nie.
No dobra.
Wyjmij dalej.
To wyjmujemy go. Ale to jest dobre łowisko.
Nie no, musimy tu z dziesięć zbierać.
O, kurwa, ten podbierak taki mam słaby ten. Dobra, wyhaczyć trzeba.
Ile jeszcze?
Nie. Jest!
Jest?
Jest! O, też ładne. Siedzi. Ależ to jest dobre łowisko.
Patryk, bo ty niechcący jadę, wiesz. Zamknę się.
Chodź, Patryk, wyciągasz, tak? Dobra.
Patryk wyciąga, daj Patrykowi.
Patryk wyciąga.
No, też ładny.
Aj.
No, do góry. I tak, o tak, bardzo dobrze. I tutaj tak, o, elegancko.
No też niezły, nie?
Bardzo dobrze, Patryk, ale mam pomocnika.
Co, Radek? Niezły?
No, taki sam prawie jak tamten chyba, wiesz? No niezły, niezły. Takie już podtuczone.
No elegancko.
Ach.
No jeszcze łowimy. Jeszcze jednego, Radek.
Nie, wiesz co?
Muszą podrosnąć.
Jednego, Radek, jeszcze.
Ale synu, ale tu chodzi o to, żeby no zjeść, tak?
No.
A nie żeby...
Żeby je zjeść.
Bo co, co z tego, że złowimy i co?
Hmm.
Łam go.
Ja teraz. A co, tak szybko?
Nie, tylko że pierwsze, zwijałem te pierwsze takie, wiesz, zwis. A czujesz taki opór trochę tego przynęty, czy nie?
Tak.
No dobrze.
O!
Co?
Co się, coś utyka. Albo to był zaczep.
O, coś bierze?
O, o, jest, jest!
O, jest! No to dobrze, dobrze. Do góry wędka teraz. Do góry wędka.
Jestem przygotowany.
Do góry wędka. O, o, ciągnie.
Super.
No proszę. Jak ktoś jest dobry, to jest dobry, nie? Jest, Liza?
Jest.
Co to będzie? Szczupak? Uważaj na łódkę. Do góry. Okonek! Brawo! Jaki piękny okoń, Liza.
Do góry?
Tak, do góry go.
Dawaj go wyciągnij.
Do góry go, do góry. Śmiało, śmiało, śmiało. Dobra. Piękny okoń.
Palnął mnie w nogę.
O to chodzi, Liza. O, właśnie.
Elegancko.
Super. O, piękny.
O, to z tym mu zdjęcie musisz zrobić.
To Liza.
Ma ten. Nie.
Piękny okoń.
A ja, ja też chcę zarzucić wędkę.
Nie, zarzucić nie. Ja zarzucam.
Ma.
A ty ciągniesz.
Nie zarzucić.
Nie, bo to niebezpieczne jest zarzucanie.
Ale będziesz ściągał.
Ściągał.
Bo ten zawi zawinęło się, więc chyba...
Dobra, nie szkodzi.
Znaczy o to chodzi.
No, eleganckie.
Dobra, siatkę dawajcie. Gdzie jest
Czekaj,
Pokaż tego,
siatka z rybami?
czekaj, czekaj, no.
Radek, no.
Czekaj, z Lizunia, bo widziałeś, Patryk, jaki guzik i mu się nastawia ten?
To to choć trzymaj. Tu mogę, żeby on się wtedy denerwuje trochę. O.
No, ale piękny. Śliczny.
No.
Patryk, jeszcze ty. No, przybliż się, Patryk.
Patryk, no.
Przybliżej ryby.
Bliżej ryby.
Tato.
Niżej wędkę. No. Nie garb się, możesz prosto se tak. O. Postawa wędkarza i teraz tak zwijaj, tak.
Jak coś weźmie, tylko trzymaj wędę, żeby nie poleciała.
Nie rzucaj wędki ze strachu.
Nie no co ty, teraz ja będę poważny. O!
Siedzi. Do góry wędka. Do góry wędka kręcisz. Super. Kręcisz, kręcisz.
Pomału.
Spokojnie, spokojnie. Nie, nie, nie szybko, nie szybko.
Spokojnie, nie, nie denerwuj.
O tak, spokojnie kręć. Trzymasz, trzymasz ją. Powoli, powoli. To...
Trzymam, mam, mam, mam.
O! O! Elegancko.
O kurde. Ale masz okonia pięknego, Patryk. Nie zapomniałem, że tu jest dużo wody i se nalałem do butów.
Słuchaj, no dziadek ma kalosze.
Mam buty zmienić sobie.
Nie, ale one nie przemakalne. Na szczęście dużo się nie wlało.
Ale ładne oko.
Piękna ryba. Patryk, jak na oko na ciebie.
Patryk, mistrzostwo.
Dawaj. Super.
Uważaj, uważaj, to nie masz tej radości.
Chodź tutaj.
Jak Patryk.
Trzymaj za wędkę.
Nogi miękkie z emocji.
I twój okoń, zaraz ci dam go.
Nie, nie, ja nie chcę dotykać.
No, teraz słuchaj.
No łowca musi brać węd do ryby, te, do, do ręki.
Ale ja nie chcę.
Piękny. Jakie piękne kolory ma.
Ja nie chcę
Zobacz.
Chłopak na pewno.
brać do ręki.
Do góry zwinij tą troszkę. Żeby pies to nie... Trzymaj.
A nie, jeszcze tylko...
Tak bierzesz.
A pokaż.
Weź no. O, jak?
Wstawaj.
To jest twój ok.
Dziadek jeszcze dołącz nogi.
Dobra.
A ja chcę jeszcze jednego złapać.
O. Dobra, dawaj. Kręcisz. Kręć, kręć, kręć. No. Dobrze. Jest. Ach, było. Jest, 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 dobra. Dobra, spokojnie. Ach. Dobrze, Patryk.
O, o.
Gdzie to idzie tutaj?
Mam rybkę. O!
Do... Czekaj. Do góry. Do góry węda. O tak, zwijaj, zwijaj.
O Jezu!
Dobrze, dobrze. Do góry, do góry.
Coraz większe, nie?
Do góry jeszcze. I do, już na brzeg.
Zobacz, coraz większe, nie?
Tak.
To ile złapaliście?
Nic, teraz pierwszy.
Jednego.
No.
Ojej, jej, jej, jej.
Ładna sztuka. Patryk znowu.
Piękny.
Dobra, stój do zdjęcia, tak.
No, chodź Patryk.
Chodź Patryk do zdjęcia.
Ale ma...
Jemu kości nie widać.
Ale skrzela mu tu odstają.
No o, o tak, o.
A czekaj tak.
Musi się bokiem odwrócić. O, dziękuję.
Dobra.
Cezary, zatrzymaj, czekaj. Cezary, chodź, chodź, zobacz, ile ma tam kości.
Radek, mogę ja jedną złowić? Radek, mogę ja złowić?
Daj, daj mu wyjmę.
Możesz.
Też go...
Wczoraj przyjechaliśmy, nie mogliśmy go złapać.
Taka Patryk? Do pana?
Nie, nie, nie. Trzymaj sobie tutaj tak wygodniej, żebyś się złapał. O tak, kręć, kręć.
Chyba wiatr trochę ustał, cieplej trochę jest, nie?
No może trochę.
Nie za szybko kręci.
O, chyba bierze.
Jest.
Jest, do góry węda.
Do góry.
Zobacz.
O, ale szczupaka ma. Zwijaj, zwijaj. Kręć, kręć.
Zwijaj, zwijaj.
Kręć, kręć. Do góry wędeczka.
Mocno, mocno.
No tak.
Mocno, mocno, mocno.
O, to szczupak.
Jeden Radek.
Trzymaj.
Trzymaj. Uważaj.
Zwijaj, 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 bo ci wejdzie w roślinki.
Zwijaj, zwijaj. Zwijaj.
O kurde, zaczepiło się. Dobra, do góry daję. Czekaj, czekaj. Jeszcze tutaj. Okej. No nie mogę. Stój, stój, stój. O, okej. Dobra, o Czarek, kurde.
Ja cię tam.
O kurde, Czarek.
O, zostałem. Piękny.
No elegancko.
Zapałem.
No. Dobra, ale tego puścimy. On się lekko chyba zapiął.
Co chcesz z nim zrobić, bo to jest twój.
Tak jest. Zdjęcie, buziaczek do wody.
Ale bez rękawiczek. Bo ci się zapaskudzą, będą ci śmierdzieć, że nie wiem.
Nie, ale śliski on jest.
Ale no nie, musisz nie bać się.
A, ale śliski jest.
No masz go wypuścić. Trzymaj go tutaj. Tylko szybko, bo on już trochę krwawi.
Ale on jest śliski.
Trzeba szybko to zrobić.
On jest śliski.
No to ja wypuszczam. No, płyń, szczupaczku.
Miłego życia.
Tak jest. Tak jest.
Pięknie.